Mamy w muzeum warsztaty, wykonujemy tradycyjne palemki ludowe, charakterystyczne dla regionu tego tutaj naszego, piotrkowskiego można powiedzieć, czyli można powiedzieć, czyli Polska Centralna.
Piotrkowskiego. Polski centralnej.
Używamy materiałów
Naturalnych, to znaczy gałązki wierzby, pędy traw. Kiedyś używano barwinka albo borówki. Teraz sobie ułatwiamy i mamy bukszpan. I kwiatuszki robimy z bibuły w naszym regionie, bo w innych regionach inaczej palma wielkanocna wygląda. I mamy gałązki wierzbowe, stąd układamy dookoła bukszpan.
A czy ja mogę też spróbować?
Proszę bardzo, robimy.
To każdy jest w stanie zrobić? Tak pani umie nauczyć, nawet taką osobę jak mnie?
Tak. <laughs> No właśnie, ja już przygotowałam tutaj półprodukty i można sobie układać palemkę.
Dobrze, czyli bierzemy...
I wtedy jest wielka radość, bo jest zrobiona własnoręcznie.
No oczywiście, że to jest zawsze duma, tak?
Tak.
Jak można się pochwalić, że coś się samemu wykonało.
Tak, no wybieramy takie czubki tego bukszpanu, żeby tak ładnie, ładnie to wyglądało. I owijamy nitką, której nie urywamy, tylko cały czas. Tu troszeczkę wyżej, tak, do trzymania, tak, a tutaj u góry.
Wyżej, czyli tutaj zostawiamy rączkę, tak, do trzymania, dobra, czyli wyżej. No tutaj wziąłem taki niezbyt ładny, to pozwolę sobie wymienić, dobra?
Bo jest w tym roku trudno o ładny bukszpan, bo jest zaatakowany przez pewnego owada.
Ojej.
I mamy problemy, dlatego chyba wrócimy do <laughs> pierwotnego momentu.
Czyli jesteśmy zmuszeni przez naturę do...
Tak, i będziemy chyba musieli chodzić do lasu po borówkę.
Czyli cały czas musimy nawijać nitkę. Czyli ja muszę sobie pobrać tutaj nitkę na przykład stąd.
Tak, i tą nitkę nigdy nie odrywamy, tylko ją cały czas mocno napinamy i okręcamy. Najlepiej okręcać w ręku palmę.
Aha, czyli nie nitkę, tylko palmę okręcamy.
Nie nitkę, tylko palmę. Tak. I wtedy nie musimy tak machać.
Dobra. Teraz zaraz wyjdą moim brak umiejętności.
<laughs> Jest bardziej praktycznie.
No ale zobaczymy.
Tak.
I potem dokładamy, tak, i okręcamy, owijamy dalej.
Okręcamy tak mocno, możemy bardzo dużo tego włożyć, bo to nam nie będzie przeszkadzało. I teraz jak już mamy, bo sposób układania zależy od naszych zdolności, od pomysłu, bo można w różny sposób układać. Można układać w rządki poprzeczne, wzdłuż, na skos dane kwiatki, można naprzemiennie.
Aha.
Nie jest obowiązkiem, że muszą być wszystkie układane w jakimś tam stałym w stały sposób, tylko można różnie.
A tutaj wiemy, że Pani nie jest przypadkową osobą, która robi takie właśnie piękne palmy i nie przypadkowo, że to właśnie Pani uczy dzieci.
Tak,
Kto może przekazywać taką sztukę?
ja te umiejętności zdobyłam od mojej mamy, bo byłam świadkiem, jak ona wykonywała te wszystkie prace związane ze wszystkimi świętami Bożego Narodzenia. I bardzo mi się to podobało i z mamą to tworzyłam. To jest już wiele, wiele lat. No i od pewnego czasu jestem w Stowarzyszeniu Twórców Ludowych, bo te moje prace podobały się, były zgodne z tradycją. No i przyjęto mnie do tej organizacji Twórców Ludowych i w tej chwili współpracuję z muzeami, domami kultury i robimy różne warsztaty i pokazuję dzieciom nasz regionalny sposób robienia palm, zdobienia jajek, bo każdy region ma swój charakterystyczny sposób.
Dużo Pani ma teraz pracy przed świętami.
No, przed świętami to jest bardzo dużo, bo są organizowane kiermasze, są organizowane warsztaty, więc praktycznie w tych ostatnich dniach przed świętami codziennie gdzieś jestem i przekazuję swoje umiejętności, bo nie chciałabym swoich umiejętności zabierać do grobu.
To bardzo słuszne. <laughs> No tak, tym bardziej, że coraz mniej wiemy, prawda, o tej regionalnej naszej tradycji.
Tak. Tak, bo teraz tak świat przenikają, bo są media, więc ta twórczość przenika i można łatwo zgubić styl to naszego terenu. No myślę, że
Dużo takich osób jest jak Pani?
no w mojej wsi nie ma nikogo.
Ojej! <laughs>
<laughs> W gminie są panie, ale w szkole gospodyń i one troszeczkę inaczej robią. No, nie mają, no ja już mam doświadczenie, bo ja już do pierwszego konkursu to przystąpiłam w 72 roku i nawet wtedy jakieś wyróżnienie dostałam, więc to już jest bardzo odległy czas.
Jej. Znacznie gorzej mi to idzie niż Pani. <laughs>
Nie, no ja jak patrzę, jak pani pierwszy raz to robi, to jestem zachwycona.
Tak, pierwszy raz, zupełnie pierwszy i
Także jestem zachwycona.
najwyżej później Pani mi poprawi troszkę.
Pilna uczennica, pilna uczennica.
<laughs> Znaczy, przede wszystkim to faktycznie trudno jest załapać, ale jak już się tą nitkę odpowiednio złapie, naciągnie, żeby nie zerwać, nie?
Tak, ona musi być napięta, bo wtedy ta palma jest taka stabilna, nie jest taka, nie rozleci nam się.
Plus to, że dobrze jest wziąć pod uwagę, że nie każda strona tego bukszpanu jest tak dobrze, żeby ją wyeksponować, w związku z tym <laughs> u mnie na przykład jest lewa i prawa strona powstała palmy. <laughs>
Tak, no bo to trzeba bardzo umiejętnie dobierać gałązeczki. Najlepsze są takie krótkie gałązki, tak jak ja tutaj robię, nawet o, takie maleńkie i wtedy bardzo dokładnie nam wychodzi i ładnie.
Tak.
A jak jest duża gałązka, to trudniej jest ją ułożyć.
Bo ona powinna mieć takie proste kształty.
Tak patrzę, jakieś takie chciałam pastelowe kolory. O, jest jeszcze jedna, a taką różyczkę. Jest Pani nam w stanie pokazać, jak się robi, albo powiedzieć, jak się robi taką różyczkę, jakby ktoś chciał sobie ewentualnie sam.
Tak, tak. No tak, no te różyczki to są takie kwiatki, które się bardzo szybko robią, <laughs> więc dlatego ich robię najwięcej, bo można inne kwiatki robić, ale bardziej są pracochłonne. Jak jest takie duże zapotrzebowanie na palmę, więc robimy takie szybkie kwiatki. Za chwilę wezmę bibułę i pokażę, jak się robi taką różyczkę.
Dobrze. Chyba trochę zaczynam powoli ogarniać, o co w tym chodzi.
No bardzo proste jest, to nie jest trudne.
Tylko tak patrzę jeszcze właśnie, żeby takie ładne kolory sobie wziąć.
Wybrać
Tak. Niektóre to tutaj widzę, bibuła taka jest, o, perłowa nawet.
tak nabłyszczane.
Bo jeszcze jeden mi się tu zmieści. Może jasny?
Tak, najlepiej chyba jasny, bo na tle zieleni wtedy ładnie wygląda.
O.
A to, co pani tak wystaje, to można później przyciąć.
Zlikwidować. Zlikwidujemy to na pewno.
Tak, tak, można.
A tutaj jeszcze nici nam działa.
O, jeszcze pozostałości po tak?
Tak, no jak się pracuje, to człowiek się...
Tak, to zawsze coś jest.
Dobrze. I teraz jak mam już takie coś.
To wtedy układamy następną warstwę zieleni.
Mhm. Tutaj pod różyczkami, tak?
I tak, i staramy się tym bukszpanem przykrywać te wszystkie niedoskonałości, jakie tam są.
Których jest u mnie sporo.
Tak, i to właśnie się przykrywa, bo te nitki się zakrywa i jakieś tam nierówności i wtedy no, ten bukszpan tuszuje to, nie widać tego.
Tak, u mnie jest trochę u mnie trochę do zatuszowania jest.
No ale pierwszy raz. Trening czyni mistrza.
No właśnie, teraz będę po prostu musiała tym się zająć regularnie.
Zająć.
Nie, ten to jest za małe zdecydowanie. Jakie one muszą być duże, żeby...
Takie najlepsze, takie maleńkie, takie o, z takich się najlepiej robi, tak, tak.
A takie najlepsze. Robi tą pod spodem.
Tak i w ogóle, bo wtedy jest bardzo dokładnie wykonana taka palma.
Mhm. O, i tutaj tak zdobimy, tak? Dokładamy sobie.
Tak, tak, niżej, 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 pod kwiat, o tak, tak, żeby było widać kwiatuszek.
Niżej jeszcze, tak? Tak?
O, i teraz to może sobie pani dołączyć też.
Dobra. Dobra, najpierw to przyczepię, bo nie ogarnę tego za chwilę. <laughs> O, tu mam miejsce na taki większy, czyli to można tu, tak? Jeszcze niżej?
Tak, tam jest kilka gałązek, tak, kilka gałązek.
O, już jedna mi wypadła oczywiście. Boże, jeszcze trzecia ręka by była dobrze mieć, żebym była, żeby...
No bo to tak trzeba szybciutko. <laughs> Na początku, a później już niepotrzebna.
Aha, potem już nie brakuje.
<laughs> Tylko na początku jest.
Dobrze, to pokaże nam Pani teraz, ja to będę próbowała to robić, a zobaczymy, jak zrobić różyczkę.
Proszę bardzo.
Bo one są piękne i właśnie warto to umieć.
Tak, no to różyczkę teraz do palm to ja robię te kwiatki z normalnej bibuły, bo ona jest cienka i jest leciutka i wtedy palma nie jest taka ciężka.
Mhm.
Natomiast jak robię do bukietów czy nawet inne, to kwiaty robię z krepiny, bo ona jest sztywna i kwiatki się nie gniotą. A różyczki to akurat się nie gniotą, więc bierzemy sobie takiej szerokości bibułę.
Mhm.
I składamy tak, żeby tu około centymetra było pod spodem. To tak zaginamy lekko. No i ja zaczynam od lewej strony pracę, więc to wygląda... O Boże, ręka brudna. Więc biorę tak i zaginam, tak jakbym zakręcała cukierka. O, w ten sposób. Ten wzór nazywany był kiedyś na pieroga, bo w ten sposób również się robi pierogi.
No tak, faktycznie.
Tak, jeżeli ktoś umie w taki sposób, to nie będzie dla niego żadną trudnością. I cały czas do końca w ten sposób, żeby tu taki było podwójny zakład i wtedy te płatki są grubsze i one się nie gniotą.
Aha.
I jak dojdziemy już tam do takiej długości, jaką chcemy uzyskać ten kwiatuszek, nie taki duży, to jeżeli złożymy go z tej strony, gdzie skończyliśmy, to wyjdzie róża rozkwitnięta.
Mhm.
A jak z tej drugiej strony, to będzie róża w pączku. Do palmy robimy takie z odchylonymi płatkami. O, proszę bardzo, to tak wygląda.
No ja spróbuję to zrobić poza kamerami, bo przypuszczam, że mi to nie wyjdzie, tak?
<laughs> Nie dlaczego. I jak już mamy zawiniętą, to ja
Teraz <laughs> to ja się zaplątałam we wszystko.
zawijam
Ale okej.
i wtedy zawiązuję sobie niteczką, bo jak robię większej ilości, to jak jest niezawiązana, to się rozchodzi mi i wtedy nie jest ładne. No i to już jest cała różyczka do...
Pięknie. Teoretycznie nie zajmuje to dużo czasu. <laughs> I praktycznie też nie zajmuje, ale to nie wszystkim pewnie.
Nie, szybko. Tak.
Trzeba będzie też potrenować.
Również z takiego składania bibuły można robić takie, też do palmy, takie bzy. To jest tak, na tym samym polega ta praca.
Mhm.
Tylko inaczej składamy później. Ja to pokażę.
Dobra, ja tu miałam lekką awarię, ale już udało się wybrnąć. <laughs>
<laughs>
To nawet śmieszne jest, jak tak.
No, radość sprawia.
Niby proste komuś wychodzi tak, <laughs> a człowiek się zabiera i po prostu okazuje się, że
<laughs> No. Ale później efekt końcowy, jak się to wszystko powykańcza, to daje radość.
przynajmniej uśmiech na twarzy <laughs> na pewno pojawi się, jak zobaczymy efekt końcowy, mój efekt końcowy.
Tak. I teraz jak chcemy zrobić ten bez, to właśnie zaczynamy od tej strony, gdzie skończyliśmy i układamy wstożek, tą wstożek i wtedy wychodzi taki, moja mama to nazywała to, że to jest bez.
Aha.
No to jest akurat pomarańczowy, więc ten...
Dobrze, czy jeszcze gdzieś tu coś?
No nie, już bardzo starannie pani zrobiła, może pani rozpocząć drugi rząd układania kwiatuszków.
Aha.
Tych rzędów można robić tak długo, jak się chce, jak dużą palmę się chce.
<laughs> 200. Dobrze, czy one mogą większe teraz niżej dawać, czy raczej mniejsze się daje, żeby to... Może tak, o ten...
No tutaj to zostały pozostałości, więc jeszcze troszeczkę niżej.
Czyli tutaj, czy wyżej?
Jeszcze, tak, tu.
Niżej, czyli na przykład tu?
Dobra, chwila, straciłam panowanie nad pojazdem.
<laughs> Spokojnie wyjdzie.
Ale już. Ale powiem szczerze, że to można się odstresować. Zamiast myć okna w te święta, to proponuję, żeby robić te palmy.
<laughs> Tak, <laughs> tak. No, a jeszcze się rodzinę zaangażuje w to, tak, ten jest za duży, zdecydowanie.
To za duży, nie? Ordynarnie by było.
<laughs>
<laughs>
Wyróżniałby się ze wszystkich. Może ja od razu utnę tutaj pani to, bo to...
Paskudnie to wygląda, nie?
<laughs> Tak, tak.
Dobrze, to już zróbmy, żeby to wyglądało lepiej.
Właśnie można sobie pomóc.
Nie będzie.
No już może jeszcze, no niech już zostanie.
O, tu musimy uciąć, bo mnie tutaj się takie coś wyrosło.
Tak. No to sobie, o tak, to trzeba sobie właśnie ułatwiać.
Od razu ucinać, bo się poplącze, nie?
I jeszcze niech pani, jeszcze sekatorem niech pani utnie to, bo to jest niewygodnie dla ręki, dla dłoni. W ten sposób, o.
Właśnie, eksperckie cięcie tutaj będzie teraz, bo ja mogłabym sobie uciąć całą palmę. <laughs>
Tak. <laughs> Też tak mogłoby być. Tak lekko na skos, żeby no, zdecydowanie lepiej jest niż samemu.
Zawsze warto robić w dwie osoby. Okej, mamy to. Nie wiem, jeszcze tutaj różyczkę nie, za dużo by było chyba już, nie? Czy?
No jeszcze chyba z jedną mniejszą, tak, bo tak by było zieloną może.
Tak? Tutaj. Tu jest.
O.
O, jaka ładna.
Taka seledynowa.
Miętowa.
A tutaj mamy już, przygotowałam.
Jejku, pierwszy raz mi wyjdzie palma chyba w życiu.
<laughs> No ale jak pani nie próbowała, to nie wychodziło.
To znaczy próbowałam, ale <laughs> nie miał mi kto pokazać po prostu. I teraz
No i teraz przykładamy znowu bukszpan. Także im mniejsze łodyżki, tym jest niewygodnie pracować, ale efekt jest lepszy.
tym będzie lepiej.
Taka bardziej misterna. Taka dopracowana wtedy. No i tutaj proszę.
I też tu
Następne, tak. I przekręcić.
będzie trochę fachowej ręki, zawsze będzie to lepiej wyglądało.
Tak, jeszcze tutaj zobaczymy, co się tutaj da wybrać.
Nie wpadłam na to nigdy, żeby sobie takie urządzenie zrobić do nici właśnie. To jest bardzo pomocne, bo proszę, jaki tu mechanizm jest.
Tak, no bo się nie plączą te, ale to właśnie takie sytuacje trudne zmuszają człowieka do myślenia i z prostych rzeczy można zrobić, znaczy usprawnić sobie pracę.
Tak. To prawda.
Prostymi sprawami.
Dobrze, i tu możemy jeszcze?
Tak, proszę, tak.
Tak?
No i teraz niech pani przekręci.
Tak, na tym etapie już bym sobie nie dała chyba sama rady teraz.
Nie, na pewno Bardzo zdolny uczeń mi się trafił na koniec. <laughs>
To jutro gdzie panią można spotkać?
Jutro można mnie spotkać w Tomaszowie w muzeum.
Od 10 do 18, tak?
Tak, tak.
I tam będzie można też zakupić sobie.
Tak, można będzie kupić.
Jak ktoś nie ma czasu, woli te okna myć jednak, to można.
<laughs> Tak, można wstąpić i będą również panie z Opoczyńskiego, będą, dużo jest tam twórców, także jest wybór, różnorodne prace są.
Czyli warto pojechać.
No, oczywiście, zapraszam. I to jest w Tomaszowie jest zawsze w piątek przed Niedzielą Palmową. To nawet można na stałe, bo to jest zawsze ten sam dzień i nie zapomni się nigdy.
Sobie w kalendarz na stałe.
<laughs>
Jeszcze tu. Jej. Mam nadzieję, że nie zamkną kościołów tak jak kiedyś <laughs> Niedzielę Palmową, bo ja taką ładną będę miała.
No tak. <laughs> No tak. Ja kiedyś robiłam z żywych kwiatów, ale przestałam w pewnym momencie robić, bo jak poszłam do kościoła, to ludzie się nie mogli skupić na modlitwie, tylko wszyscy zwracali uwagę na moją palmę. A teraz się dowiedziałam, że właśnie nie robi się z żywych kwiatów palmy, tylko musi być z bazi i z kwiatów z bibuły w naszym regionie.
Mhm. Mhm. Taka zasada. Dobrze, czy już możemy to kończyć ewentualnie, tak zakończać?
Tak. Tak, już można.
I teraz, jeżeli chcemy zakończyć, to musimy...
To owijamy tą niteczkę do końca i przekładamy tutaj między tymi gałązkami.
Aha.
Wtedy nam się nic nie rozciągnie.
Jejku, to działa. I teraz, żeby ładnie było, to tutaj pani zawsze dzieciaczkom widziałam, że ładnie zawijała bibułką jeszcze, tak?
Tak. Tak, tak.
Także możemy zakończyć to bibułą.
Tak, może niech pani da tą czerwoną, to utniemy.
Dobra.
Zrobimy. I tutaj najlepiej jest owijać krepiną, bo ona jest bardzo twardsza i jest bardziej elastyczna, taka można dobrze te wszystkie niedoskonałości przykryć i zabezpieczyć.
Mhm, twardsza.
Ale tam też się zrobi.
Jejku, nareszcie się dzisiaj czegoś nauczyłam. <laughs>
<laughs> Nie.
Nie wiem, czy to nie pierwsza rzecz w tym roku, której się nauczyłam. <laughs>
Nie, no niech pani tak nie mówi, bo pani ma też umiejętności niemało.
No ale to jest nowa umiejętność.
No tak.
Także to jest...
Może być to...
Całe życie człowiek się uczy.
Tak, oczywiście.
I właśnie trzeba...
Jak już wszystko wie, to musi umrzeć.
<laughs> No właśnie jak to jest, nie?
<laughs> Tak to jest.
Jakoś tak głupio.
No.
<laughs> Czyli wychodzi na to, że przychodzimy tu po to, żeby się uczyć.
A nikt nie chce skorzystać z tych właśnie błędów. <laughs> Każdy musi przeżyć na własnym życiu wszystkie problemy.
No, taka refleksja przedświąteczna jeszcze nam się tu narodziła.
Tak. <laughs> I teraz końcówkę zaklejamy.
To może zakończymy? A klej jest w pudełeczku. Dobrze, to ja sobie zakleję, a może pokażemy właśnie jeszcze tutaj, o, te inne piękne cuda, które mamy.
Tak, tak, pudełeczko.
Odsuniemy te rzeczy.
Bo oprócz, tak jak Pani mówiła, oprócz palemek, mamy jeszcze jajeczka tutaj od Pani.
Tak, ja jeszcze robię jajeczka pisane sztuką batikową, bo sztuka zdobienia jajek gorącym woskiem nazywa się sztuką batikową. Polega ona na tym, że na wydmuszce z białego jajka, bo to jest bardzo ważne, bo później jak ufarbujemy, to ładnie nam wzór wygląda, jeżeli była biała skorupka. No, taki jest kontrast duży. I piszemy pisanki w ten sposób, że nanosimy szpileczką krawiecką wbitą w patyczek i ją za każdym razem, tą szpileczkę, moczymy w wosku. I wystarcza nam tego wosku, który się znalazł na tej szpileczce, do napisania jednej kreseczki albo jednej kropeczki. Wzory w naszym regionie to są takie roślinne. Czasem można napisać życzenia, można napisać imię osoby, którą się chce obdarować. Można jakieś tam zwierzątka narysować. Wzory jak chcemy napisać pisankę, to możemy jajko podzielić na mniejsze pola zdobnicze. I jak już jest napisane, to farbuję. Wkładam do zimnej farby.
Do zimnej. A jakim barwnikiem Pani ma?
To ja powiem teraz o barwnikach.
Można.
Więc do zimnej farby, a do barwienia to używamy wywaru z cebuli. Wtedy jajko jest farbowane na taki rudy kolor.
Mhm.
Można, no tutaj nie wszystkie są.
Czyli to są naturalne barwniki tutaj, jeżeli chodzi o to. Ale to jajeczko było w cebulce, tak?
Tak, tak, to jest w cebulaku. Można również farbować w wywarze z kory różnych drzew, na przykład z kory olchy, to ufarbuje nam się na bordowo. Można w korze dzikiego bzu, też jest na taki brązowo-rudawy kolor. Na zielono kiedyś farbowali w wywarze z młodych pędów źdźbeł zboża.
Mhm.
Także, ale teraz sobie życie ułatwiamy i farbujemy w barwnikach spożywczych. Jest szybciej i one też są bardzo ładne. Wiele zależy, jaka jest struktura jajka, bo zdarza się, że niektóre jajko nie chce chwycić odpowiednio koloru. I wtedy dodajemy troszeczkę octu do tej farby. I jajko nam się...
Mhm. I do tych naturalnych barwników też można ocet?
Tak, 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 troszeczkę octu i wtedy się jajko ładnie wybarwia.
Mhm.
Ponadto, jak zaczynamy pisać pisankę, to ona jest brana do rąk, no różnie tam z nią jest, więc oczyszczamy zawsze skorupkę denaturatem, bo wtedy się
Mhm.
te wszystkie zabrudzenia nam się umyją i później ładnie nam farba złapie kolor.
Czyli jak już mamy wzór, tak, potem wkładamy jajeczko do barwnika i potem w jaki sposób uzyskujemy to, żeby ten wosk zmyć.
Tak. No i później jak wyjmiemy z tego właściwego, jak już jest właściwy kolor, to wyjmujemy i nad płomieniem ogrzewamy ten wosk i zdejmujemy chusteczką, bo wosk to jest taka substancja, którą wytwarzają pszczoły i to jest bardzo tłusta substancja.
Mhm.
I ona właśnie jak ją nanosimy, to ona natłuszcza tą skorupkę i później w tym miejscu farba, jajko się nie farbuje.
Mhm. A tutaj mamy takie triki, widzę, użyte, że tutaj mamy dwa kolory tych zdobień. Jak pani to zrobiła?
Więc to już są takie bardziej <laughs> współczesne sposoby zdobienia jajek. No może to pokażę. Więc tutaj zaczynam pisać jajko, to co jest napisane na biało, to jest pierwszy wzór, który nakładam.
Mhm. Czyli to jest pierwszy wzór, który pani nakłada, tak? Mhm.
Wkładam do żółtej farby, bo ona już jest ciemniejsza niż białe.
Tak.
Więc jajko mi się zabarwia na żółto. I wtedy piszę to, co tu jest napisane na żółto. I znowu, jak już jest napisana część tego wzoru, to wkładam do pomarańczowej farby. I piszę znowu na tym pomarańczowym jajku to, co jest tu pomarańczowe. A na koniec wkładam do najciemniejszego barwnika i wtedy wychodzi tak jak tu. No i oczyszczam z wosku i wychodzi taki wielobarwny wzór na pisance.
To zadam teraz typowe pytanie takie, które się każdemu pewnie nasunie, to ile czasu pani robiła to jajeczko? Znaczy zdobiła.
No to jest tak, że jeżeli robię już którąś z kolei taką samą pisankę, wykonuję to szybciej. Natomiast jeżeli zaczynam robić jakiś nowy wzór, to muszę rozpracować pewne odległości, bo jajko jest okrągłe i żeby rozpracować wzór, żeby nam się wszystko zgadzało, jak się patrzy, no to jest trochę trudności.
Mhm.
Więc wtedy, jak rozpracowywuję jakiś wzór, no to wychodzi mi dosyć długo, nieraz godziny. To też zależy, jak dużo jest napisane, bo jak jest mniej pisane na jajku, no to krócej, ale jak są czasem takie bardzo skomplikowane pisania, na przykład jak tutaj, to dosyć długo to wychodzi, bo tych kropeczek jest dużo.
Mhm. A wzory?
Także no wzory to już ja robię takie, no staram się nie odbiegać wzorami od naszego regionu. To tak jak mówiłam, że to są te wszystkie takie rozetki. To i to przede wszystkim tu w centralnej Polsce to takie ja to nazywam kwiatuszki, no ale to takie, no i
Przypuszczam, jeżeli możemy zdradzić, wszyscy będą ciekawi, ile kosztuje takie jajeczko, jakby ktoś chciał sobie kupić.
pracy to kosztuje dużo.
<laughs> A pieniążków?
<laughs> A pieniążków
Bo nie każdy sobie takie będzie chciał robić, no bo wiadomo, no pracy dużo.
no to zależy, jaki jest klient, bo to też teraz robiłam do Niemiec, no to tam troszeczkę drożej to kosztowało, <laughs> tak.
No oczywiście. <laughs> I słusznie.
Ale jak robię tutaj, a zdarza się, że daję za darmo dzieciom, bo jak widzę, że dziecko nie ma pieniążków, a jest takie napalone, żeby sobie mieć, no to mu wtedy daję w prezencie, żeby o mnie wspominał, że mu napisałam.
Mhm. A jutro na jarmarku w muzeum?
<laughs> No, jak jestem na kiermaszach, to się muszę dostosować do koleżanek, bo nie mogę.
Jakie będą ceny?
<laughs>
No to można, no właśnie, no to ile koleżanki biorą? <laughs>
No, koleżanki za gęsie jajko biorą 25 zł.
Mhm.
Natomiast za takie kurze biorą 15 zł.
A palemka tradycyjna w jakich jest cenach na takich kiermaszach?
A palemka tradycyjna to taka najmniejsza, to tak około 8-10 zł, a palemka duża zależy, ile jest kwiatów, bo to jest bardzo ważne, bo na przykład w tej jest bardzo dużo kwiatów, albo w tej, albo tu, więc no to, więc to jest cena zróżnicowana danej palmy.
Ale te, jakie mają kwiatuszki, to jest po prostu... <laughs> To jest niemożliwe. Tak. To 3 lata chyba pani robiła.
<laughs> No to jest dużo razy owijane, są tak jak gdyby stokrotki, one są to jest żółty, czerwony, kremowy, zielony kolor, także samo zwinięcie to trochę, no pracochłonne jest to. <laughs> Tak.
Niewątpliwie, nawet tak wygląda. Dobrze, to dziękujemy pani bardzo za to, że pani była u nas, że przekazała tę wiedzę naszym dzieciaczkom tutaj z Bełchatowa.
No dziękuję. No ja bardzo bym chciała uczyć, żeby jak najwięcej osób skorzystało z tego i tą tradycję kontynuowało, bo my musimy mieć swoją tradycję.
Tym bardziej, że to jest piękna tradycja, prawda?
Tak.
Porównajmy sobie teraz palemki z marketu, tak? No, nie ma porównań.
Tak. No dzieci w Chinach zrobiły.
No tak, <laughs> to też prawda.
<laughs>
Natomiast my mamy swoje faktycznie tradycje i z całą pewnością planujemy już na przyszły rok też zaprosić tutaj panią i zachęcamy, żeby po prostu się zapisywać, a terminy się rozchodzą jak ciepłe bułeczki, także u nas jest ogłoszenie, że są warsztaty i natychmiast jest milion telefonów i zainteresowanie jest duże, więc warto szybko tutaj się zgłaszać.
Tak. Tak bardzo bym pragnęła.
Bardzo dziękujemy jeszcze raz.
No dziękuję.
I ja szczególnie zwłaszcza dziękuję <laughs> za naukę.